Maksim Matiew to chyba najbardziej szalony streamer, jakiego widziałem. Możecie mi wierzyć lub nie, ale ta oto Dasha Kareyka i Maksim Matiew to ta sama osoba po korekcji płci i paru zabiegach. Daszy kompletnie odwaliło na punkcie sławy i szybkich pieniędzy, a na swojej transmisji skłamała, że jej rodzice mieli poważny wypadek samochodowy, używając losowych zdjęć z internetu, aby ludzie wysyłali jej pieniądze, gdy ta udawała, że płacze przez parę godzin, a to zaledwie skrawek tej historii i to naprawdę smutnej. Maksim od małego był dobrym, spokojnym dzieckiem, ma starszego brata Romana i siostrę Tatianę. Uczył się dobrze i nie sprawiał żadnych problemów. Jego starsze rodzeństwo wyprowadziło się do Tambowa, gdy był jeszcze mały i właśnie wtedy wydarzyło się coś, co kompletnie zmieniło życie Maksima. Jego rodzice odkryli wódkę.
You what?
Popadli w uzależnienie i nawet nie zauważyli, że ich syn zaczął ubierać się w ciuchy swojej siostry i chodzić w nich na co dzień. I to nie wszystko, bo Maksim chodził do szkoły w sukienkach z pomalowanymi paznokciami, w perukach i z makijażem. Wyobraźcie sobie to, mamy rok 2010, jakieś małe miasteczko w Rosji i nagle do szkoły przychodzi chłopak ubrany w to wszystko i pomalowany. W tamtych czasach słowo tolerancja nie miało jeszcze miejsca. W szkole wszyscy się z niego nabijali i gnębili go na niewyobrażalną skalę. Nawet nie chcę sobie tego wyobrażać, jakby to wyglądało w mojej szkole albo waszej. A przypomnę, Maksim był z Rosji, a w Rosji osoby transpłciowe do dziś spotykają się z brakiem akceptacji i ograniczeniami prawnymi. W Polsce wygląda to trochę lepiej. I tak, jego rodzice naprawdę nie zauważyli, że ich syn ubiera się w kobiece ubrania do szkoły i na co dzień. Nie wiem jak, ale tak właśnie było. Dopiero szkoła zainterweniowała i poinformowała ich o tym. No i jak myślicie, jak zareagowali rodzice Maksima, gdy się o tym dowiedzieli? Opcje są dwie. A. Zapewnili mu wsparcie psychiczne po miesiącach gnębienia w szkole i zaakceptowali, że być może chce zmienić płeć. B. Kazali mu się ogarnąć, bo to, co robi, jest nienormalne. Choć wydawało mi się, że są tylko te dwie opcje, to jego rodzice postanowili zareagować kompletnie inaczej, a mianowicie zaczęli go wyzywać i gnębić razem z rówieśnikami, nie dając mu ani grama wsparcia. Rodzice stwierdzili, że przynosi im wstyd i ma się natychmiast ogarnąć. Maksim pod presją powiedział im, że to wszystko był tylko żart, że tak się ubierał dla śmieszków przez parę miesięcy. I wiecie co? Dwie osoby nawet w to uwierzyły. Jego rodzice chyba przypomnieli sobie, że pora na wieczorną dawkę spirytusu i temat się rozmył. No dobra, nie do końca, bo nigdy tak naprawdę nie zaakceptowali jego zachowania, a kiedy koledzy z niego szydzili w szkole, w domu czekało to samo. A teraz zapnijcie pasy, bo ten koszmar dla jego psychiki trwał 9 lat. Tyle trwa podstawówka w Rosji. Pewnie sobie myślicie, no dobra, to Co dalej? Może teraz będzie już tylko lepiej? Oj, gdyby tylko najgorsze było za nim. Maksim przeniósł się do Tambowa, by zamieszkać z bratem i rozpoczął naukę w technikum kolejowym. To właśnie wtedy założył konto na TikToku, na którym nagrywał filmiki jako zagorzały fan zespołu BTS. Tak, BTS, czyli ten k-popowy zespół, który miał wtedy chyba pik popularności, bo nawet ja coś o nich słyszałem.
Now on with the show! Ching chong, ching chong, ping ling ching.
Jego TikToki, cóż, były bardzo dziwne.
И я люблю только BTS. Blackpink, фу. Oh my god, BTS. BTS. Подписка.
Ale hej, weźmy poprawkę, że psychika po 9 latach gnębienia i zerowym wsparciu rodziny zrobiła swoje. A teraz hit. Jego brat, wierzcie lub nie, ale brat Maksima kompletnie nie wiedział, że ten się przebiera i przymierza do zmiany płci. No, brat Roman poszedł po rodzicach, jeśli chodzi o bagaż informacji oraz spostrzegawczość. Starszy brat Maksima był homofobem i przeciwnikiem osób transpłciowych. Brat nie zauważył niczego, aż do momentu, gdy ktoś w pracy pokazał mu TikToka Maksima. No i co zrobił starszy brat? Tego samego dnia wyrzucił go z mieszkania na ulicę, potem poszedł do technikum i rozpowiedział wszystkim jego kolegom, kim naprawdę jest Maksim, pokazując im jego TikToka. Gnębienie zaczęło się od nowa. Nie wiem, gdzie potem trafił Maksim, ale z TikToków wynika, że chyba zamieszkał z babcią. Wtedy też wydarzył się pewien incydent. Maksim korzystał z Tindera i poznał chłopaka emo, około 20 lat. Miło im się pisało, więc postanowili się spotkać w ustronnym miejscu wieczorem. Na miejscu okazało się, że to nie młody emo chłopaczek, tylko 50-letni gość w długim płaszczu bez spodni. Maksim był przerażony, ale poszedł z nim do mieszkania. Co tam się działo, nawet nie chcę wiedzieć. Pewnie dalej pamiętacie intro tego odcinka i łapiecie się za głowę, jak z tak zniszczonego psychicznie nastolatka stał się całkiem ułożoną transdziewczyną, która zmieniała chłopaków jak rękawiczki. Podczas gdy chodził do technikum, był regularnie gnębiony, a u babci nagrywał swoje TikToki. Na jego content trafiła pewna osoba. Zatkało mnie, gdy dowiedziałem się, co to była za osoba, bo kojarzyłem ją z innego filmu. Ta osoba to Hilmi.
Who?
Pewnie nic ci to nie mówi. A teraz?
Мы на Патриках.
Część z was pewnie już wie, o kim mowa i łapie się właśnie za głowę, na kogo trafił Maksim. Oczywiście dla osób, które nie wiedzą, krótkie przypomnienie. Moim pierwszym filmem na kanale było najbardziej kontrowersyjna influencerka na świecie, a w niej pojawił się transpłciowy youtuber Hilmi, którego możemy kojarzyć za to, że wszedł do przymierzalni w centrum handlowym w środku dnia i Zrobił kupę. Oczywiście wszystko nagrał, żeby zdobyć przyklask na Telegramie. Hilmi napisał do Maxim, a ten, będąc bardzo podatnym na manipulację, wygadał jej się z całego życia, a Hilmi zaproponowała, aby razem zaczęli działać, że podoba mu się styl Maxima. Maxim rzucił szkołę i pojechał do Moskwy, w której Hilmi miał jakiś apartament. Maxim miał dach nad głową, jedzenie i okazję do nagrywania cringe'owych filmików oraz możliwość pogadania z kimś o tym wszystkim. Zapytacie, co takiego robił Maxim na swoich streamach? No, robił on na przykład dziwne minki, a także sporo krzyczał. Jadł MMS-y, nie wiem z czym, ale chyba z problemami, bo od tamtej pory wszystko się wali.
Видишь? Ты хочешь M&M's?
Streamerzy w Rosji odpalali sobie jego transmisję, żeby sobie pośmieszkować. Ale wracając do Maxima i Hilmi, zaznaczam, że był to jeszcze okres, kiedy Hilmi był okej, w sensie odwaliło mu dopiero potem i jak dobrze pamiętacie, to dostał nawet parę lat więzienia za swoje akcje, ale wracając do Maxima, ten postanowił zmienić imię i nazwisko na Dasha Kareyka. Następnie rozpoczęła się jej korekcja zmiany płci i aktualnie Dasha wygląda tak. I zachowuje się nawet całkiem normalnie. Popularność zaczęła rosnąć, gdy zaczęli nagrywać razem, a także prowadzili transmisję na Twitchu w kategorii Just Chatting. Zostali nawet zapytani podczas wywiadu, czy było między nimi jakieś zbliżenie. Ponoć nie. Wszystko szło pięknie, ale pewnego dnia z Hilmi wyszły jej prawdziwe demony. Napisała ona do jednego z największych telegramów, że ma ciekawe zdjęcia Daszy, gdy ta jest bez ubrań i wszystko im udostępni, aby ci zrównali Daszę z ziemią i aby każdy co zobaczył, aby o Hilmi było głośno. Zatem co zrobił właściciel tego ogromnego i wpływowego telegrama? Zrobił on zdjęcia całej rozmowy z Hilmi, a następnie wstawił to na Telegrama, aby pokazać, jaką osobą jest i aby to z niej się śmiali. Wyobraźcie sobie teraz, co czuła Dasza, gdy dowiedziała się, że jej jedyna przyjaciółka, czy też przyjaciel, zrobił jej coś takiego za plecami. No, Dasza nie była zadowolona, a w sumie to była załamana, choć przeszło jej już następnego dnia i jakby nigdy nic dalej razem mieszkali i nagrywali. Ich kariera w Rosji nabrała tempa, produkując cringe'owe, clickbaitowe filmy, zrobiło się o nich głośno, ale gdyby było tak pięknie, to pewnie tutaj zakończyłby się film. Jako że jej popularność rosła wraz z coraz bardziej dziwnymi filmami, to mimo iż nie miała dobrej relacji z mamą, postanowiła wrócić do rodzinnego miasta I kupiła jej nowy samochód, mimo że rodzice nie dali jej żadnego wsparcia. Ba, wstydzili się jej za to, jaka była. Tak Daszy zależało chyba na tym kontakcie. Ale co ciekawe, nawet nagrywa parę filmów ze swoją rodziną i gdy już myślimy, że wszystko jest na dobrej drodze, pojawia się on, jej stary,
I do you wanna know I love you, my
który był na wyjeździe, gdy Dasza spędzała weekend z mamą i bliskimi, ale wrócił i jego nastawienie się nie zmieniło, a wręcz przeciwnie, był tak wściekły, gdy zobaczył Daszę, że omal nie doszło do rękoczynów, choć, jak mówi sama Dasza, złamał jej paznokieć. Nie wiem, czy to jakaś forma happy endu, ale ojciec odszedł od rodziny i znalazł sobie nową wybrankę, którą poślubił chwilę po całym zajściu. Po jakimś czasie spędzonym razem z rodziną, Dasza wraca do Moskwy. Uruchomiła ona transmisję, siedzi tam cała zapłakana. Ludzie pytają, co się dzieje, a ona, że jej rodzice mieli ciężki wypadek samochodowy. Pokazuje nawet fejkowe zdjęcia, które pobrała z internetu. Ludzie jej mega współczują, kurde no, tragedia. Ale haczyk polega na tym, że nic takiego nigdy nie miało miejsca, a sama Dasza na tej ustawionej transmisji zarobiła 25 tysięcy złotych z samych donatów. Ludzie parę dni po transmisji jednak wyłapują, że te zdjęcia były z kompletnie innego wypadku i ta se je pobrała na telefon. Ludzie zaczęli łapać ją potem na innych kłamstwach, takich jak to, że powiedziała, że została powołana do wojska, co ludzie także zweryfikowali jako fake. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby serio ją powołali do wojska, jakby złamali jej tam psychę, by była taka jak inni. Mówimy o rosyjskim wojsku. Nie miałaby lekko. Dasza zrobiła przerwę od internetu po tych kłamstwach, ale możemy ją ponownie zobaczyć, jak wystąpiła w pewnym programie razem z Hilmi. Co ciekawe, to mimo że Dasza dostawała pytania, to odpowiadała tylko i wyłącznie Hilmi, chyba tylko po to, aby ta nie powiedziała kolejnej głupoty. Na jej telegramie jest też cała masa fotek z jakimiś chłopakami. Hilmi kompletnie znikła z obrazu i pojawiły się nowe osoby, takie jak Iwan Zolo 2004. Jaki ten świat w Rosji jest mały, bo Iwan Zolo był w odcinku ze Swetą, największym szonem z Rosji, a tam nasza Sweta wykorzystywała tego niepełnosprawnego chłopaka, aby ten robił z nią content, bo ta widzi go jako swojego chłopaka. No i biedny Iwan, kiedy zdał sobie sprawę, co tam robi i jak nim manipuluje, odszedł, jak dobrze pamiętacie. No i tak się złożyło, że był potem na randce z Daszą, jeszcze u tego samego streamera. Do niczego nie doszło. Dasza go nie wykorzystała i dała jasne nie. Ale o ironio, w tym odcinku pojawia się kolejna osoba z jeszcze innego odcinka. W Europie mówimy, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a w Rosji chyba najwyraźniej do Melstroja, który w jakiś sposób jest związany z każdą kontrowersyjną osobą. Tak, to ten gość, który gra w GTA w prawdziwym życiu. Melstroj zaprosił Daszę na swojego streama i obiecał, że będą razem uprawiać.
Podczas transmisji, którą oglądało około 40 tysięcy osób, co oczywiście sam postanowił bez pytania drugiej strony. Dasza oczywiście odmówiła i chwilę później wyszła z imprezy. Dasza jest aktualnie w związku z tym chłopakiem i wygląda znacznie zdrowiej, jeśli chodzi o psychikę. Jestem prawie pewien, że poza kamerami wleciał jakiś terapeuta, a także jakieś leki. Na Instagramie zgromadziła już 1 200 000 obserwujących, a na Twitchu obserwuje ją 775 tysięcy ludzi. Aktualnie streamuje ona także Valoranta, którego jest wierną fanką, oraz ogląda turnieje sportowe, a także ogrywa Dead by Daylight. Te liczby naprawdę robią wrażenie i przynoszą jej ogromne dochody. Smutne jest jednak to, że wewnętrzna przemiana większości tych ludzi zaczyna się dopiero wtedy, gdy pojawiają się pieniądze i możliwości. A co, jeśli nigdy nie dostaliby tych dwóch rzeczy?